Cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale. Nowy numer magazynu Lego Ninjago już w sprzedaży i kosztuje on oczywiście dwadzieścia złotych bez jednego grosza. Jest to numer drugi na ten rok i otrzymujemy tutaj minifigurkę y, złotego smoczego Jaya. Tak to się prezentuje, także zapraszam Was do oglądania. No i teraz może wywołam falę kontrowersji, aczkolwiek wydaje mi się, że ten Jay jednak jest po Red Bullku po prostu, w sensie, że napił się Red Bulla, ponieważ no, <laughs> jakiś czas temu w gazetce od Amitu mieliśmy figurkę Jaya smoczego, ale bez skrzydeł, a tutaj jednak jest on właśnie w smoczej wersji po kilku miesiącach ze skrzydłami i to jeszcze idealnie w kolorze właśnie takiego oto napoju. Także wiadomo, no te hasło dobrze wszystkim chyba znane, czyli Red Bull doda ci skrzydeł, w przypadku Jaya tutaj zadziałało jak najbardziej. Ogólnie jest właśnie trochę po siódmej, ja przed szkołą poszedłem kupić ten magazyn, aby wam go przeglądnąć, ponieważ dzisiaj mam właśnie lekcję do wpół do czwartej i potem jeszcze idę na siłownię, więc bym się nie wyrobił, a tutaj oczywiście wstałem wcześniej rano, żeby wam go to po prostu nagrać, ten magazyn, tak? Mam tutaj minifigurkę Jaya w takiej papierowej torebeczce, spoko, odkładamy sobie to oczywiście na bok i mamy też kartę Garmadona, skrystalizowany Garmadon, edycja limitowana. E, dość dziwna karta, bo tutaj właściwie Garmadon nie ma maski, oni tylko ma sam hełm, co wygląda jednak troszeczkę dziwnie, aczkolwiek no jest to takie całkiem ciekawe w sumie rozwiązanie. I oczywiście mam tu również sam w sobie magazyn, któremu teraz się przyglądniemy. Na okładce tym razem pojawia nam się Zane, tylko że bez maski, w tym wiecie złotym stroju. Tutaj też mamy oczywiście naszego Lloyda, właściwie jego facjatę. Jest oczywiście na jedną czwartą strony <laughs> reklama, w sensie pokazówka tej karty w skali jeden do jeden. No i oczywiście nasza figurka Jaya. Po otwarciu widzimy również opis niektórych kart, karty Ultra z nowej serii, e, także spoko. Ja ogólnie za niedługo planuję zrobić taki fajny odcinek o kartach, aczkolwiek nie tylko z tej serii, zobaczycie jak to będzie wyglądało. Mam oczywiście również spis treści, e, następnie mamy też instrukcję złożenia naszego Jaya, tak to właśnie wygląda. Tutaj też fajnie właśnie, o, zobaczcie, mamy kadry z serialu, kiedy właśnie on się tutaj zmienił w tego smoczego Jaya, całkiem fajnie to wygląda. Mamy też oczywiście klasycznie jakieś łamigłówki. Następnie mamy też reklamę nowych przyjaciółek i przyjaciół z Lego Friends. Okej, spoko. Zajrzyjcie na mojego Instagrama, tam właśnie jest ciekawe zdjęcie z y, tą panią <laughs> i z Aresikiem. Zobaczcie sobie właśnie, całkiem ciekawa sprawa. E, tutaj macie również mm, e, komiks. Mój Instagram jak coś to szociorek, <laughs> więc sobie obczajcie jak chcecie. I tutaj również pojawia nam się Garmadon, więc całkiem spoko. Znowu ta e, opcja. A tutaj właśnie jest ten komiks, to jest ten komiks, zaraz wam powiem, o co mi chodzi. Tutaj mamy również oczywiście jakieś łamigłówki, jest też plakat właśnie z Garmadonem, więc tutaj on jest w tym numerze całkiem fajnie tutaj wywołany. I mamy też, zobaczcie, plakat z Ninjago, który oczywiście jest tym oficjalnym plakatem z szesnastego sezonu. E, U mnie na, na ścianie już właściwie wisi jeden z tych plakatów, z oficjalnych właśnie plakatów szesnastego sezonu, który też był dołączony do magazynu, z tego co pamiętam, z Wojownikiem. Także być może ten też sobie powieszę, ale to jeszcze zobaczymy. Tutaj mamy też oczywiście Kolejne łamigłówki. Pojawia się też właśnie Lloyd Oni, aczkolwiek Garmadon Oni wygląda troszeczkę źle. Jest to Garmadon Oni, który ma tors nóżki i maskę trochę tak w kolorystyce Overlorda. Czemu? Nie wiem. Być może jak przeczytam ten magazyn, to będę wiedział. Aczkolwiek wydaje mi się, że raczej nie. Po prostu pewnie ta osoba, która tworzyła ten komiks, się pomyliła i tutaj właściwie zrobiła Overlorda Oni, w sensie Garmadona, ale ma po prostu taki strój. No wygląda to, sami przyznacie, jednak troszkę e, pokracznie, ale być może chodzi o to, że na przykład, nie wiem, Overlord znowu e, tutaj opętał Garmadona czy coś, ale wydaje mi się, że właściwie chyba nie, bo zobaczcie, jak to wygląda. E, no źle to wygląda, po prostu niekanonicznie i tak dalej. Chyba całkiem logiczne jest to. I ma też oczywiście e, potęgowzmacniacze, co? Ma oczywiście opis czterech złotych broni, więc całkiem fajnie. Zobaczcie, właśnie w tej nowej starej formie mamy właśnie nunchako piorunów, oczywiście shurikeny lodu, miecz ognia i e, kosę wstrząsów. Ma też efekty i na przykład połączenie w mega broni oczywiście sezonu pierwszego. A tutaj również mamy e, pokazane sceny z tą bronią, w sensie z tymi brońmi. Bardzo fajna rzecz. I to oczywiście mamy kolejny zestaw, właściwie chyba najlepszy, albo drugi najlepszy moim zdaniem przynajmniej z tego sezonu, czyli oczywiście e, Overlord, znaczy właśnie Kryształowy Król e, w swojej własnej formie, taką właśnie wygląda. Naprawdę świetny zestaw. Nie każdemu może przypadnie do gustu, aczkolwiek ja naprawdę bardzo go lubię i oczywiście polecam. Mamy też pracę czytelników. Mm, e, Okej, fajnie. I w kolejnym numerze otrzymamy figurkę Vangelisa. Także chyba ok, ma tutaj on tylko jedną katanę. E, ciekawie, ja kupię ten magazyn tylko po to, żeby właściwie wziąć sobie od niego torsik i nóżki i zrobić sobie mojego customowego mistera F z tego sezonu, ponieważ właściwie Vangelisa już posiadam, więc tutaj dla mnie to jakby żadna rewelacja, aczkolwiek i tak torsik i nóżki właśnie się przydadzą oraz też oczywiście element tej zbroi. E, magazyn wychodzi dwudziestego pierwszego marca, czyli, czyli dokładnie właśnie za miesiąc, także całkiem spoko. Z tyłu jeszcze mamy oczywiście wielką reklamę tych kart, także mi nie, nie pozostaje nic innego niż przejść sobie na kolejny kadr i omówić figurkę Złotego Smoczego Jaya. Przypominam, że wcześniej też wspomniałem o tej karcie, która właśnie też w tym magazynie się znajduje, aczkolwiek oczywiście najważniejsza jest tutaj figurka Jaya, która jakoś mocno mnie właściwie nie grzeje, ponieważ posiadam właśnie motocykl Jaya, aczkolwiek kupiłem ten numer właściwie głównie dla beki z tego, że jest on jakby po Red Bullku i też oczywiście dla przeglądu na YouTubie. Mam tutaj pierwszy raz właściwie do czynienia z taką saszetką papierową, która jest na klej, bo właściwie wcześniej takiej nie miałem, tylko miałem te normalne papierowe. Ale tutaj zobaczcie, jak to ciężko idzie, nie będę się z tym męczył, nie ma opcji. Ja to po prostu sobie tam gdzieś otworzę na dole, bo jest to papierowe, więc tutaj właściwie to jest chyba najlepsza opcja, bo tak strasznie właśnie ten klej mocno trzyma.
No i właściwie chyba wszystko wyleciało. Troszkę sobie zepsułem tą saszetkę, aczkolwiek chyba tak ją właśnie zachowam sobie w jakiejś tam, nie wiem, e, no po prostu szafce czy coś. I oczywiście mam tutaj również sam, y, same elementy do stworzenia sobie tego Jaya w smoczej formie. Mamy tutaj właśnie torsik i nóżki. I właściwie jest to chyba najlepszy smoczy ninja, chociaż sam nie wiem w sumie, bo mi się najbardziej podoba Cole, ale w sumie jak tak sobie teraz patrzę, to zobaczcie, jak świetnie wyglądają te pioruny tutaj w połączeniu z tą zbrojką. Z tyłu też naprawdę piękny jest ten znak. I właściwie sama kolorystyka też jest taka niestandardowa, ponieważ właściwie tutaj Jay powinien być niebieski, ale jako że niebieski jest Zane, to właściwie tutaj Jay jest właśnie taki żółciutki. Tak samo zresztą jak było na przykład z broniami z trzeciego sezonu, tam też właśnie Zane miał niebieską, a Jay miał taką żółtą. I zobaczcie, jak właśnie fajnie też wygląda ta główka, która oczywiście jest zapożyczona od tych Spinjitzu z Evo. Ma też oczywiście sam hełm. No i właśnie w takiej formie ta figurka była w e, gazetce od Amitu, a teraz właśnie po wypiciu tego oto napoju Jay zyskuje dodatkowe umiejętności, czy oczywiście umiejętność latania, które tutaj otrzyma razem z tymi skrzydłami. Nie no, wiadomo, no haha, śmieszna sprawa, aczkolwiek i tak ktoś tak może po prostu to interpretować, ponieważ właściwie wszystko tutaj na to wskazuje. Jay poszedł do kiosku, kupił sobie Red Bullka, no i teraz właśnie przylatuje do nas w swojej odświeżonej formie, która wygląda w tenże oto sposób. E, Okej, spoko. To się, tak jak mówiłem, nie wywołuje to we mnie takich super emocji, ponieważ tą figurkę już właściwie w swojej kolekcji posiadam, aczkolwiek i tak nie zaszkodzi mieć dwóch. I tutaj właśnie mam również bardzo fajny mieczyk, który właściwie wygląda całkiem, tak jak powiedziałem przed chwilą, spoko. I tak właśnie prezentuje się nasza figurka złotego smoczego Jaya w tej oto formie. Naprawdę jest spoko, jeżeli go jeszcze nie mieliście, jak najbardziej polecam, bo świetna minifigurka. Także właściwie no już spuentowałem, naprawdę polecam, kupcie sobie ten magazyn, jeżeli jeszcze go w swojej kolekcji nie mieliście, albo jeżeli mieliście właśnie Jaya tylko bez skrzydeł, no to jednak fajnie będzie mieć taką właśnie lepszą jego formę, oczywiście już ze skrzydłami, bo to właściwie ma taki super sens. Jeżeli macie w swojej kolekcji poprzednie numery oraz zestaw z pojazdem Zane'a, to właściwie już możecie mieć wszystkich smoczych ninja, ale jeżeli nie macie pojazdu Zane'a, to też go nie kupujcie, ponieważ po tym magazynie jest Vangelis, a po Vangelisie będzie właśnie e, Smoczy Kol, więc właściwie wszystkie figurki praktycznie z tego pojazdu Zane'a będą w magazynie. Także tutaj no nie spieszcie się akurat z tym pojazdem Zane'a, jeżeli go w swojej kolekcji nie mieliście, a chcecie mieć wszystkich Smoczych Ninja, bo właściwie wszyscy Smoczy Ninja pojawią się w magazynach, co jednak dla mnie na przykład i dla innych kolekcjonerów figurek z Ninjago, którzy kupowali specjalnie po to zestawy, będzie troszeczkę zgrzytem, aczkolwiek i tak kupię te magazyny, żeby zrobić wam przegląd i żeby się pośmiać z takich rzeczy jak na przykład dzisiaj właśnie z tego, że Jay wypił sobie Red Bullka. Także ja wam dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka na tym kanale, jeżeli wam się spodobał, to oczywiście wiecie, co macie robić. Łapeczka w górę wraz z subskrypcją, byście nie przegapili kolejnego odcinku na moim kanale. I oczywiście też z dzwoneczkiem byście dostawali wszystkie powiadomienia. I pamiętajcie też, żeby, kup-, żeby sobie po prostu kupować i pić takie napoje jak Kubusie albo nie wiem, Tymbarki, to też jest spoko, niekoniecznie te Red Bullki. W każdym razie dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka na tym kanale. Trzymajcie się i cześć! Hmm. Red Bull doda ci skrzydeł.